Dobrze, Kasiu, minuta pięćdziesiąt i wchodzimy, dobrze?
Dobra.
Kasiu, jak ciebie mam przedstawić? Kasia F, tak jak na YouTubie, czy jakoś inaczej?
Może być Kasia Fira.
Dobra, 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 dobra.
Mhm.
Okej, to za chwilę wchodzimy, dobrze? Nie rozłączaj się.
Dobra, super.
Już mamy piętnaście minut po godzinie ósmej, już teraz w czwórce przenosimy się do wcale nie takiego mroźnego Chicago, już raczej wiosennego. Kasia Fira jest razem z nami. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Chociaż właściwie u ciebie to dobry wieczór. Kasia na co dzień mieszka w Chicago, no i dzieli się tą amerykańską codziennością w mediach społecznościowych i rzeczywiście już wiosna nastała w Chicago.
No, powolutku ciepło. Ja wróciłam właśnie z mroźnej Laponii, a tutaj przyjeżdża mi taka różnica temperatur dla mnie. Ciepło się zrobiło.
<laughs> Kasiu, jak to się stało, że przeprowadziłaś się do Stanów Zjednoczonych akurat w okolice Chicago?
Kiedyś dla mnie Ameryka to było coś takiego odległego i takie marzenie. Byłam raz właśnie u mojej przyjaciółki na ślubie, przyjaciółki z podstawówki. Potem rodziną byliśmy już na wakacjach. Jakoś nam się tak spodobało i stwierdziliśmy, że spróbujemy swoich sił. Złożyliśmy właśnie wniosek w loterii Zielonej Karty. Po drugim razie nas wylosowano. No i spróbowaliśmy. Nie było to łatwe, ale próbowaliśmy.
Jak wygląda taka przeprowadzka do Stanów? No tutaj w Polsce ma się już ułożone życie, trzeba wszystko zostawić i przeprowadzić się za ocean.
Dokładnie. Każdy, bo ja mam męża i córkę, każdy z nas po dwie walizki w, rę- w ręce. Coś tam wysłaliśmy, żeby nasza córka wtedy miała sześć lat, żeby czuła, że teraz tutaj będzie jej dom, to wysłaliśmy po prostu jej zabawki, trochę wzięliśmy.
Mhm.
No i wszystko od nowa trzeba było zaczynać. W Polsce rzeczywiście już coś było, już jakoś nam się tam fajnie też układało, a tutaj trzeba było od początku wszystko, od kubeczka i łyżeczki.
Od razu przeprowadziliście się do Chicago, w tamte okolice, czy podróżowaliście, zmienialiście miejsca?
Nie, nie. Przeprowadziliśmy się od razu tutaj. Wydawało nam się, że będzie łatwiej zawsze nam, jak ktoś do nas będzie chciał przyjechać odwiedzić, bo te połączenia z Chicago rzeczywiście są z Polską fajne. No i też większy rynek pracy, żeby coś, żeby iść do pracy, żeby znaleźć pracę niż w jakichś mniejszych miejscowościach.
Mhm.
Chociaż marzy nam się za jakiś czas może gdzieś jakaś przeprowadzka, gdzie jest więcej natury, jakieś parki narodowe, żeby było bliżej, bo lubimy podróżować.
Mhm. A czy, Czy to, że w okolicy, w samym Chicago jest największa Polonia w całych Stanach Zjednoczonych, też zaważyło trochę nad, nad waszym miejscem przeprowadzki?
Myślę, że nie. Myślę, że nad tymi połączeniami, nad tym, co mówiłam, chociaż tutaj, gdzie mieszkamy, bo na przedmieściach Chicago, ale w naszej okolicy nie jest tak dużo Polonii, co na północy.
Mhm.
Tam to jest bardzo dużo.
Okej, a czy rzeczywiście jest tak, że można sobie <laughs> mieszkać w Chicago i wcale tego angielskiego nie trzeba znać, że rzeczywiście można wszędzie dogadać się po polsku?
Tu, gdzie ja jestem, to nie, ale rzeczywiście też tak jest, że są i widzę i sprzedawcy z aut, samochodów, czy w banku ktoś pracuje, są polskie sklepy.
Mhm.
U nas tutaj właśnie w okolicy nie ma, ale no czterdzieści minut ode mnie, godzinę już są polskie sklepy, gdzie wszyscy rozmawiają po polsku, tak więc można.
I można kupić dokładnie te same produkty, które są w Polsce.
Tak.
Czy po przeprowadzce do Stanów czegoś ci wyjątkowo brakuje?
E, majonezu.
<laughs> No ale chyba można dostać polski majonez, tylko trzeba godzinę jechać, tak jak powiedziałaś.
Ma- Mo- można tylko tak, mogę trochę dalej, no i generalnie rodziny brakuje mi, no ale e, odwiedza mnie moja rodzina, tak więc ja również jeżdżę do Polski, tylko tego mi brakuje jakby oprócz majonezu.
Mhm. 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 Kasiu, powiedziałaś właśnie tutaj, pojawił się wątek majonezu, jedzenie. Jedzenie amerykańskie, no to jest temat rzeka. Dużo różnych opinii można znaleźć na ten temat. Niektórym smakuje, inni uważają, że jest okropne. Może za chwilę o tym jeszcze sobie przez chwilę porozmawiamy.
Mhm.
Kasia Fira jest razem z nami. Kasia na co dzień mieszka ze swoją rodziną w Chicago. Dzieli się realiami amerykańskimi, re-, amerykańską codziennością w mediach społecznościowych. Kasiu, to jak z tym amerykańskim jedzeniem jest? Czy rzeczywiście ono jest tak okropne i przetworzone i ty, trudno przyzwyczaić się do niego, jeżeli zwykliśmy jeść w Polsce wszystkie nasze przepyszne produkty i potrawy?
Ja myślę, że jest bardzo łatwy dostęp do takich rzeczy i, i one są tanie. Tak więc je, jeżeli ktoś chce i je cały czas te, no, takie nie za bardzo jedzenie, to ten dostęp jest, ale też jest dostęp do fajnego jedzenia jednak, ale no trzeba wybierać.
Mhm. Mhm. No i to fajne jedzenie, tak jak powiedziałeś, chyba jest zdecydowanie droższe.
No na pewno, bo y, idąc tutaj do McDonalda, no to nie wiem, ile taki hamburger może dolara kosztuje. Dawno nie byłam, to nie wiem, ale to nie są duże pieniądze.
Tak. Mhm. Czyli zdrowo się odżywiasz.
Tak, staram się.
Mhm. E, Kasiu, ty morsujesz, więc można dojść do wniosku, że raczej chłód nie jest ci straszny. No ale jak ta zima w Chicago wygląda? Czy rzeczywiście to jest takie wietrzne miasto i rzeczywiście jest tam przepotwornie zimno?
Zimno jest, chociaż dwie ostatnie zimy nie były takie e, straszne.
Mhm.
Krótkie były. Bywa czasami, że no jest zimno i śnieżnie, ale są za to lata też bardzo ciepłe.
Mhm. Czy pogoda jest porównywalna do tej w Polsce?
Porównywalna, tylko zima to zima, przeważnie lato to lato i jest wtedy tak konkretnie.
Okej, mocno, tak, <laughs> podkręcony trochę.
Tak.
Zima i lato na sterydach. Kasiu, a jak wyglądała przeprowadzka? Jeszcze może o tym porozmawiajmy, bo na przykład w kontekście Nowego Jorku mówi się o tym, że bardzo trudno jest znaleźć mieszkanie na wynajem, trzeba dużo dokumentów zapewnić. No, przy przeprowadzce wydaje mi się, że to jest jeszcze bardziej skomplikowane.
Mhm.
Sytuacja podobnie wygląda w Chicago?
Podobnie. Na początku wcale łatwo nam nie było, żeby coś znaleźć do zamieszkania.
Mhm.
Była taka historia, że my tutaj przenosząc się, to zamieszkaliśmy tak jakby u obcych nam ludzi, których ja poznałam w internecie. To byli też Polacy, którzy się przeprowadzili.
Mhm.
Oni byli półtorej roku wcześniej przed nami i my wynajmowaliśmy od nich pokój z mieszkania, gdzie oni też jeszcze go wynajmowali i no taka ciekawa historia. Potem my dalej też pomagaliśmy innym.
Okej, czyli... Mhm. Trochę kombinacja alpejska, że tak pod, podnajmowaliście pokój, a później na swoje y, łatwo było już przejść, skoro tam mieliście już jakieś pierwsze miejsce, gdzie się zaczepić?
Mhm. Nie. Też, też nie. Po dwóch miesiącach chcieliśmy znaleźć sobie mieszkanie. Próbowaliśmy w różny sposób, ale tylko w miejscu, gdzie nasza córka już zaczęła szkołę, bo nie chcieliśmy jej szkoły zmieniać. I chcieliśmy, była taka sytuacja, że chcieliśmy w takich apartamentach wynająć mieszkanie, można było na pół roku minimum podpisać umowę, chcieliśmy na pół roku zapłacić z góry, ale że nie mieliśmy tutaj historii kredytowej wyrobionej, ani zarobków jeszcze takich, które by nam pozwalały wynająć i nie było możliwości.
Mhm. Mhm. Czyli sama zielona karta właściwie nie pozwala na zbyt wiele, jeśli chodzi o wynajem przynajmniej.
Na legalny pobyt po prostu.
Okej. A jak wyglądała sytuacja z szukaniem pracy? Powiedziałaś, że przeprowadziliście się właśnie tam ze względu na połączenia lotnicze, ale też ze względu na rynek pracy. Łatwo jest teraz znaleźć pracę w Stanach?
Wydaje mi się, że na początek nie jest trudno, nawet jeżeli kto, ktokolwiek chciałby nawet do jakiegoś sklepu pójść, pracować, no to nie jest, nie ma problemu.
Mhm.
Tak więc jak ktoś chce, to można znaleźć, ale to rzeczywiście też są formalności zawsze.
Okej. A czy cały czas do Chicago, do waszych okolic przeprowadzają się Polacy? Cały czas jest jeszcze jakaś taka nowa fala migracji? Czy to już jest raczej rzadko spotykane ze względu na trudności albo ze względu na to, że łatwo jest, jeżeli ktoś chce przeprowadzić się do jakiegoś kraju Unii Europejskiej na zachód?
Je- jeszcze jest, ale to na pewno nie jest tak, jak kiedyś było. My w sumie tutaj w tym roku nam minie dziewięć lat i też już mi się wydaje, że w tamtym czasie nie było aż takiej dużej migracji.
Mhm.
Teraz w związku z tym właśnie, że ja pokazuję różne rzeczy, to trochę osób się do mnie odzywa, no i ja mam kontakt z tymi osobami, co się przeprowadzają, ale myślę, że to nie jest już tak, jak kiedyś było na taką dużą skalę.
Mhm. Mhm. Ale polecasz?
Ja polecam, ja nigdy nikogo nie zniechęcam. Zawsze jak ktoś chce spróbować, to niech spróbuje, niech zobaczy sam, doświadczy, ale na pewno nie jestem z takich osób, że mówię, że teraz to już nie jest ta sama Ameryka i żeby na pewno tutaj nikt nie przyjeżdżał.
Mhm. Mhm.
Ja zawsze wszystkich zachęcam, jak ktoś chce, niech próbuje.
Mhm. Kasiu, ja wiem, że to są dalekie plany, ale czy myślicie o tym, żeby tam na zawsze już zostać, czy myślicie jednak o powrocie za jakiś czas do kraju?
Na ten moment to jest tak, że tutaj zostajemy.
Mhm.
Nasza córka już tak się tutaj dosyć zakorzeniła, chociaż uwielbia latać do Polski i prawie co roku z nią jestem na wakacjach w Polsce, bo tam ma też i swoich znajomych jeszcze z czasów przedszkolnych.
Mhm. Mhm. No tak, trzeba, trzeba pielęgnować znajomości. Kasiu, bardzo serdecznie dziękujemy Ci za to, że znalazłaś dla nas chwilę. Życzymy Ci dobrej nocy i odsyłamy wszystkich naszych słuchaczy do tego, żeby zajrzeli na Twojego YouTube'a bądź na Instagrama.
Dziękuję.
Kasia Fira, mieszkająca na co dzień w Chicago, była razem z nami. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, było miło.
Do usłyszenia. Pozdrawiam. Hej, hej.
Pa, pa.
Kasiu, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję, było mi bardzo miło.
Wszystkiego dobrego, powodzenia. Na razie, trzymaj się.
<laughs> Trzymajcie się, pa, pa.
Hej, hej.